Opatrzność, co swej wszystkim opieki użycza, zdarzyła mi za pana młodego panicza.
Kto przegrał, niech nos zwiesi. Kto wygrał, niech wykrzykiwa! Co słyszę? A jest to prawda? Kochasz innego.
Niech w domu nie domyśli, rzecz się zdarzy jaka. Kto zbroi? Ja mu krzywy, jak w dym do pustaka.
Ja stały w każdej szczęścia dobie, gdy ty myślisz o innym. Ja myślę o tobie.
Fraszka to, że gdyra i zazdrości, to większa wada, że kostyra i filozof.
Żenić się nie jest to zjeść z masłem kawowy. I żebyś nie żałował, długo myśleć trzeba, przestrzegam cię.
Ładnie, gdy ktoś tak podsłuchiwa?
Te rzeczy wyjdą zawsze na wieść jak oliwa. Doprawdy? To tak?
A niechaj moją panią z niewoli to najwyższe rąk pocałowanie. Pozwól mi seks poruszyć twoje.
A to jest osobliwszy gatunek człowieka. Cóż ty winien?
Cóż to za chłopczyna zranił ci święte serce strzałą Kupidyna?
Też ci to odwrócę.
O jeśli tak, na jednej uwinę się nodze.
Człowiek go też z duszy kocha i uczciwie służy.
To cnota bohaterska.
Włos upleciony w kędziory, te oczy dane gwoli od natury.
Cóż żona?
Zaufana w sumieniu i cnocie.
Ja będę.
Oczywiście, że będę.
Będę!
Będę.
Będę!
Ja będę!
Ja również będę.
Będę! A obecność sprawdzimy.